Welcome. Mata zaatakował Bedoesa, Friz o dramach, Fagata złamała zakaz UOKiK, Andrew Tate, Buda.
Mata wczoraj wypuścił nutę i wersy, które tam padają, wydają się mocno nawiązywać i uderzać w Bedoesa.
Co?
Zaraz przeanalizujemy, czy wyjdzie nam z tego beef. Fagata po raz kolejny promuje bardzo niebezpieczną operację plastyczną.
Jaką niebezpieczną operację? Fagata po prostu promuje nową płytę Yeata. Fajna maska. Ski mask.
Czuję się strasznie, czuję się
Taki głos, stary, gorzej niż ja w chorobie. Co się dzieje?
Wymiotowałam z krwią.
<laughs> O kurwa.
Mam nowego kota i to jest idealny argument do tego, żebyście zostawili suba i lajka na tym kanale.
O kurwa.
Jak to was nie...
Ej, fajny, fajny kot.
To jest szkocki fold, jak ktoś jest ciekawy.
Mam alergię, ale no fajny.
Jesteście ciekawi jakichś takich update'ów z mojego życia, czyli nowy kot, ostatnio też byłem na imprezce u Reziego.
Fajny. Aha.
No to wpadajcie na Instagrama, tam będziecie mieli wszystkie update'y na bieżąco. I
Ej, teraz wszyscy są chorzy, widzowie. Rezi chory. Rezi wrzucił jakieś instastory, że jest kurwa chory i że to nie jest ani COVID, ani wirus, ani nic. Kurwa, wszyscy są chorzy, stary. Coś się kurwa odpierdala, nie? I powiedział, że to nie jest też grypa, bo robił test.
W ostatnim odcinku opisywałem wam całą tę spinę Shakiry ze swoim byłym mężem Piqué. W skrócie to nagrała piosenkę, gdzie do większości po nim ciśnie i rzuca wersy pokroju, że ten wymienił Rolexa na Casio albo Ferrari na Twingo. I
Jeszcze raz usłyszę o tym Twingo i o tym Ferrari, to mnie popierdoli zaraz. Wszędzie to, o Jezu, Shakira nawinęła, że zamienił Ferrari na Twingo. Kurwa, już ja pierdolę, na każdym kroku. Ej, wiecie co Shakira nawinęła? Że kurwa zamienił Ferrari na Twingo. Ej, wiecie co kurwa Shakira nawinęła? Że zamienił Rolexa na kurwa Casio. Ja pierdolę, kogo to kurwa już obchodzi, stary?
Fagata kilka miesięcy temu poddała się najniebezpieczniejszemu zabiegowi w całej medycynie estetycznej, czyli BBL. Jest to zabieg z
BBL, kurwa. Bebech.
zakresu chirurgii plastycznej, polegający na usunięciu nadmiaru skóry oraz tkanki tłuszczowej.
Kurwa, weź tą syrę, o co tu kurwa chodzi?
Jednak Agata ostatnio powtórzyła ten zabieg, dodatkowo wykonując odsysanie tłuszczu z podbródka, przez które na jej twarzy mogliśmy zobaczyć.
<laughs> Kurwa, co, ona drugi raz to zrobiła?
A sam drugi zabieg BBL został wykonany dlatego, że prawdopodobnie ten pierwszy, który zrobiła, nie poszedł najlepiej.
Jit. No, kurwa, a jeszcze się kłóciła wtedy, że nie, to jeszcze jest dobry lekarz.
Ale tamta sytuacja nie powstrzymała Fagaty, żeby znowu promować zabiegi estetyczne, a dokładniej to klinikę, w której to robiła.
Ja robiłam operację w tutaj wam ich oznaczę.
No ogólnie jest tak fajnie, przyjemnie, wszystko,
I co, i ona nie oznacza, że to jest reklama? Ale czekaj, już nie można, już chyba weszło to w życie, że już nie można reklamować tych, nie? Zabiegów estetycznych.
co jest potrzebne. Ja jestem jak coś w klinice
Na
Jestem w klinice ch**a. <laughs> Jestem w klinice ch**a.
To jest potrzebne. Ja jestem jak coś w klinice
Na Twitterze dosyć popularny zrobił się ten wpis. Fagata po drugim BBL, oczywiście w zero wspominania o tym, że to jest już jej kolejny zabieg. Skoro robi kolejny, to znaczy, że z poprzednim było coś nie tak. Znowu reklamuje klinikę, ona nic się nie nauczyła. I oczywiście
Generalnie w Stanach, widzowie, ten zabieg BBL jest w chuj popularny. Tam te wszystkie kurwa insta modelki, co kurwa zakładają OnlyFansa, tam wszystkie nakurają te BBL jebane. To kurwa, ja to pierwszy raz się dowiedziałem w ogóle, o czym jest ten BBL z tekstów kurwa rapowych. Tam w Stanach każda insta modelka, człowieku, jest po BBL-u.
od 1 stycznia 2023 roku zakazane jest promowanie medycyny estetycznej przez influencerów, gwiazdy, telewizję i tak dalej. I grozi za to nawet kara do 2 milionów złotych.
O kurwa mać. <laughs> To teraz jakiś tylko dobry obywatel musi się znaleźć.
I oczywiście to wszystko jest według UOKiK, a Fagata poleciła klinikę, w której wykonywała operację, mówiąc, że jest już bardzo zadowolona z
Tylko teraz kwestia tego, czy ona to poleciła ze względu na to, że sama se zapłaciła za to, czy kurwa oni jej dali za darmo. Jak jej dali za darmo, czyli w barterze, i ona nie powiedziała o tym, że dostała za darmo, no to ma przejebane. To nie ma znaczenia, nie można promować. Stary, wydaje mi się, że stary, możesz powiedzieć, gdzie zrobiłeś, dopóki nie masz opłaconego chyba tego, albo nie dostajesz za darmo, tak mi się wydaje. Bo to jest UOKiK, czyli to jest urząd tego, Jezu, jak to się nazywa? Urząd Ochrony Konsumenta i kurwa coś tam, tak? Nie pamiętam. No właśnie nie, w ogóle kurwa nie można. Nie można nawet tego promować, jeśli wykonujesz ten zabieg. Okej. Czaję, o co chodzi. Ja trochę jestem taki rozbity, widzowie, z tym. Z jednej strony kurwa rozumiem, a z drugiej strony kurwa nie wiem, czy to jest... Wiecie, o co mi chodzi? Że kolejny raz rząd coś tam, wiecie, narzuca, że czegoś nie można kurwa robić, a to kurwa jest decyzja każdego człowieka, czy chce sobie zrobić operację, czy sobie nie chce zrobić operacji. No kurwa, no nie wiem, to takie, no nie wiem. No wiesz, no bo kurwa, no jak ktoś jest na przykład chirurgiem, nie? I robi to dobrze, no to czemu ma się nie reklamować? Wiesz, o co chodzi? No lepsze jest to, żeby się reklamował dobry chirurg, niż kurwa jak trafisz na jakiegoś zjebanego, którego znajdziesz samemu kurwa w jakimś odmętach internetu. Wiesz, o co chodzi? Jakby tylko o to mi chodzi, nie? Że jakby no... Medycyna estetyczna wcale nie jest zła, jeśli ktoś to robi z głową. No tak, no ale to ze wszystkim tak jest. Oczywiście oprócz kraju.
efektów, których oczywiście jeszcze nie zobaczymy, dopóki rany się nie wygoją. I ktoś to w sumie wkleił Fagacie pod filmem
A potem młode dziewczynki będą myślały, że te wszystkie influ są takie naturalne i będą miały kompleksy i będą chciały dążyć do tych samych efektów. Najpewniej... O Jezus, kurwa, ale to też jest takie pierdolenie, stary. Bo to można, stary, wszystko pod to pociągnąć.
z tej operacji, ale ona odpisała, to chirurgia plastyczna i nie reklamuje wyrobów i
To chirurgia plastyczna i nie reklamuje wyrobów. Wyrobów kurwa czego? Piernikowych? W ogóle nic nie reklamuję, tylko mówię o moich przeżyciach związanych z operacją. Idź się bawić w 60, gdzie ja pierdolę.
w ogóle nic
Jeszcze raz kurwa usłyszę to słowo jebane kurwa 60, jeszcze raz to usłyszę w internecie, przysięgam. Kurwa, was się wszystkich powinno pozamykać do jakiejś kurwa, nie wiem, debile jebane kurwa. Nie wytrzymam tego, stary. Chłopie, kurwa, dzieciaki mają To jest szkodliwe, kurwa, stary. To jest, kurwa, szkodliwe, że kurwa na tych wszystkich konferencjach rzucają tymi kurwa konfidentami, jakimiś kurwa zasadami z ulicy, kurwa stary, i później takie dzieciaki mają wyprane kurwa mordę, znaczy mordę, wypraną łbanie i chodzą kurwa i wszystkich kurwa, ej ty kurwa 60, ty kurwa 60, ty kurwa konfidencie. Ja pierdolę, stary, to jest kurwa szkodliwe.
Tylko że na tym filmie oraz na Instastory dosłownie promowała klinikę, gdzie robiła ten cały zabieg. Raczej za darmo na ponad milionowym Instagramie by ich nie oznaczała, więc pewnie dostała jakąś zniżkę na ten zabieg albo w ogóle zrobili.
Modelowanie pośladków wraz z liposukcją LipoLive lub BodyJet dostępne jest w cenie 24 tysięcy, 30 tysięcy. Kurwa mać. Stary, 30 tysięcy i w gratisie możesz jeszcze dostać na przykład, możesz na przykład dostać jeszcze Deda.
Z ciekawostek to taki zabieg BBL, który zrobiła Fagata, ma ryzyko zgonu na 1 do 3 tysięcy z faktu, że może dojść do uszkodzenia naczyń krwionośnych. Jeden z brazylijskich chirurgów plastycznych.
Kurwa, to duże chyba, nie? Na 3000? Dużo to jest, to chyba duże jest, kurwa, stary, prawdopodobieństwo zgonu. Co to jest 3000, stary?
Więc zobaczymy, czy UOKiK się tym zainteresuje. Ostatnio są bardzo aktywni w social mediach, nawet zaczęli
Mnie na przykład wkurwa to, jak te wszystkie influencerki, stary, robią tak, że wrzucają na przykład jakieś instastory, reklamują produkt i człowieku ten hashtag reklama dają tak kurwa mały, albo ukryty gdzieś, stary. Ja pierdolę, co to kurwa jest za zjebane w ogóle podejście, stary? Ja nie rozumiem, że gdzieś tą reklamę dają gdzieś tak w takim miejscu, żeby, stary, nie było widać w ogóle. Nie wiem, o czego one się boją, kurwa. Ja człowieku wpierdalam hashtag reklama jeszcze na czarnym tle, żeby było wszędzie, kurwa, widać, mam wyjebane. No kurwa, niech ludzie wiedzą, że mi za to zapłacili, nie wiem, czy to jest coś złego, kurwa? Chyba spoko, że wiesz, no to jest chyba spoko, jak ludzie wiedzą, że to jest reklama, nie? Ale na przykład uważam, że na przykład jeden z przepisów u UOKiK-u jest zjebany, jeśli chodzi o to, że na przykład, nie wiem, masz swój sklep na przykład internetowy, nie? I no nie wiem, sprzedajesz koszulki i stary, musisz kurwa wpisywać, że to jest, stary, autopromocja. Ja pierdolę, to jest akurat tak głupie, kurwa. Masz swój sklep, stary, i wiesz, i mówisz, skupujcie moje koszulki, stary, i musisz kurwa wszędzie wpisywać autopromocja, stary, produkt własny, kurwa. Nie wiem, zjebane to jest akurat na przykład.
I wspomniał o tych legendarnych procentach. W internecie krążyła plotka, że Friz im zabiera 70%, ale okazuje się, że było inaczej. Friz zasugerował, że jest to tak naprawdę między 25 a 35% plus
Dobra, jeśli on zabierał tylko 25 albo 30%, stary, to ja. To jest mało w chuj, no to jest w chuj mało, stary. Jak na takie promo, 30% to jest nisko.
Wiadomo, nie mogę powiedzieć, jaki mamy procent z ekipowiczami, no bo obowiązuje nas umowa, ale gdyby siedział tutaj wujas i był moim przyjacielem i chciałbym zrobić z nim jakiś projekt, wypromować go, to powiedziałbym mu tak, umówimy się tak, że wiesz, ja ci wypromuję, ty będziesz mi oddawał, nie wiem, między 25 a 35%. I dodatkowo, jeżeli twoje wyniki będą lepsze z miesiąca na miesiąc, no to ten procent będzie mógł się obniżać, czyli taki
No i to jest fair podejście, imo. Jak uważacie, widzowie? No to jest takie kurwa najbardziej fair mi się wydaje, stary. Że wiesz, że przychodzisz, mówisz, dobra, stary, ja cię promuję, 30%, jak będziesz robił wyniki, będziesz więcej kapusty, no to na przykład, nie wiem, obniżamy, no nie wiem, do 25, do 20, stary. I kurwa, I spoko, nie?
Sporo osób oglądało też ostatni live Buddy z finałem akcji na BMW. W piku było to ponad 229 tysięcy osób na żywo, co jest potężnym wynikiem, jak chodzi o kanał pojedynczego twórcy, a nie jakiejś federacji freakfightowej.
O kurwa. Dużo.
Został pobity rekord Xayoo, czyli około 200 tysięcy widzów na żywo przy jego powrocie. To mega dobra informacja, szczególnie dla twórców, bo pokazuje to, że w internecie z roku na rok jest po prostu coraz więcej widzów.
Ale z drugiej strony też trzeba, moim zdaniem, trzeba oddać hołd, kurwa, może hołd to jest za bardzo włażenie w dupę, ale bardziej taki szacun, no bo mi się wydaje, że osiągnięcie takiej liczby widzów, jak zrobił Xayoo na powrocie, kurwa, na Twitchu, jest z 4 razy trudniejsze niż na YouTubie. Moim zdaniem. Jest, stary, jest trudniejsze moim zdaniem niż na YouTubie, nie? Ciężko to kurwa porównać wynik na YouTubie, a wynik na Twitchu, nie? Dupka wylizana? Nie, no czemu wylizana? No to są takie kurwa fakty, no jak tak, no logicznie myśląc, no jest to trudniejsze, no. Na Twitchu nie masz kurwa algorytmu. Twitch jest typowo stroną, która wchodzisz tylko, żeby oglądać streamy. YouTube jest taki, że może ci się na przykład losowo wyświetlić jakiś stream, dodatkowo farmisz suby. No jest kurwa łatwiej, no. Xayoo nie rozdawał auta za 800 tysięcy? No to prawda. Siedział i palił papieroska. <laughs>
Dużo widzów mogłoby się też zebrać wokół beefu Maty oraz Bedoesa, bo wczoraj wyszedł nowy numer Matczaka pod tytułem Młody Paderewski i dużo osób.
Przepraszam wszystkich fanów Maty za moje krytyczne słowa w stosunku do tego numeru. Bardzo przepraszam was, że podszedłem do tego z żartem i nie zrobiłem tego poważnie. Bardzo was przepraszam. Nigdy więcej już nie popełnię tego błędu. No i przepraszam bardzo wszystkich fanów Maty. I samego Matę, jeśli jest zły na mnie. Przysięgam, że to nie był żart, że powiedziałem, że jest Batmanem. Naprawdę tak uważam.
Ta piosenka bezpośrednio strzela w Bedoesa. Rozbijając to na czynniki pierwsze, rzeczywiście jest bardzo dużo nawiązań do Bedoesa. Wiadomo, niby to są tylko domysły, no bo Mata bezpośrednio
Dobra, nie mogłem tego przenieść, kurwa, i normalnie kupić gnaty i zacząć się strzelać. Oczywiście w GTA na serwerze 77RP na przykład, gdzie będą mogli to zrobić w odpowiednich warunkach.
nie wymienia Bedoesa z ksywki w tej nucie, ale za dużo rzeczy tam się pokrywa. Na przykład wers w tym świecie nie ma nic za darmo, wpłacam na pieski jak nagrasz TikToka. I rzeczywiście Bedoes robił akcję charytatywną,
Dobra, widzowie, nie ma ksywy, to nie ma disu. Proste, proste zasady, RAP, rap, hip-hop, kurwa, proste.
która jednocześnie promowała jego piosenkę, tylko że nie była na pieski, a na chore dzieci.
Okazji Dnia Dziecka. Tyle, ile będzie jutro do godziny 17 filmików do kawałka Bedoesiara na TikToku. Tyle pieniędzy wpłacam na Fundację Dajemy Dzieciom Siłę.
Chodziło o to, że za daną ilość nagranych TikToków Bedoes wpłacał określoną kwotę na zbiórkę. I się to udało, bo Bedi wtedy wpłacił 20 tysięcy złotych na cel charytatywny. I w wersie Maty chodzi o
Ja wam powiem mój take. Ja jestem... Ciężko mi, kurwa, powiedzieć, czy to jest dobre, czy źle, bo ja uważam ogólnie, że nawet jeśli robisz coś charytatywnie, robisz coś charytatywnego i przy okazji na przykład, nie wiem, promujesz samego siebie, tak? To mam wrażenie, że ta waga przechyla się i tak bardziej na stronę pomocy, bo tak czy siak wpłacasz 20 tysięcy na pomoc, więc tak czy siak te pieniądze pomogą komuś i jakby wiesz, to jest i tak, wy rozumiecie, o co mi chodzi?
I to zawsze mówiłem, to nie, nawet nie chodzi, że no Bedoes, że Bedoes to jest mój ziomek, nie? Tylko wiele razy gdzieś tam dyskutowaliśmy o tym, że zawsze fakt tego, że ktoś pomaga tak czy siak na końcu, że jest ta pomoc, to wydaje mi się, że ta waga jest bardziej na stronę tego faktu, że faktycznie pomożesz komuś, nie? Czy moralnie to jest dobre? No, kurwa, nie wiem, no. Czy ja bym na przykład coś takiego zrobił, że na przykład, nie wiem, pomógłbym, jakbyście na przykład wbili 100 tysięcy lajków? No pewnie nie. A może? Nie wiem, kurwa. Może bym tak zrobił, może bym tak nie zrobił. Nie wiem. W każdym bądź razie uważam, że tak czy siak sama pomoc jest fajna, nie? W sensie, że sam fakt pomocy jest bardziej ważniejszy niż to, co się tam dzieje wokół, nie? Ale popatrz na to tak, że jakby wpłacił prywatnie, to git, ale jak rozpromuje, to jeszcze ludzie wpłacą, co nie? No, na pewno jest to też jakiś argument, ale tak samo też na przykład wkurwia to jak, nie wiem, jest jakaś bogata osoba i ta bogata osoba wpłaca jakieś pieniądze, a przychodzi jakaś druga osoba i mówi: ja pierdolę, ty jesteś taki bogaty, a wpłaciłeś tylko tyle, wstydź się. Ja pierdolę, przysięgam, taką osobę, to bym człowieku, przysięgam, nie? Mnie tak mnie to wkurwa. Ja nie wiem, stary, to jest najgorsze pierdolenie. Po pierwsze, sam chuja zrobił, a dwa, nie, jakby, kurwa, ktoś stary ma na koncie 15 milionów i wpłacił 100 tysięcy. Oni tak, 100 tysięcy? Ja pierdolę, co to jest? Kurwa, wiesz, że to jest 100 tysięcy, kurwa? To jest w kurwa forsy, człowieku. I to nie, jakby sam fakt, te 100 tysięcy nie są mniejsze przez to, że to wpłacił Lewandowski, kurwa, ani nie są większe, że to wpłacił, nie wiem, Michał Rychlik, kurwa. Wiesz, o co chodzi? Ty wpłaciłeś, to wpłaciłeś. Fakt się nie zmienia. Są 100 tysięcy, są 100 tysięcy.
Kolejnym nawiązaniem jest najpierw nienawiścią karmią, potem mówią, żeby kochać. I może to nawiązywać do tego, że Bedoes był kiedyś dosyć mocno kontrowersyjnym i bezpośrednim raperem.
Oj tak, stary Bedi.
Na przykład rzucał takie wersy na temat LGBT.
To muzyka, no to sprawdźmy, co on tu mówi.
Mówię o homo, nie, to nie Miami.
Nie bał się cisnąć po innych raperach.
Najsłabszym raperem w Polsce jest chyba Filipek. Słyszałeś jego numery? Są k***a gównem jak...
Słyszałem całą
<laughs> No, stary Bedi to był Bedi, kurwa.
masę numerów.
Są k***a gównem jak chuj.
<laughs> A co się stanie, widzowie, <laughs> jak kurwa ludzie odkryją, jaki kiedyś nick artystyczny miał White 215? <laughs> O kurwa, no. Kiedyś to było.
Następny wers, ty ogień, ja woda. Tutaj połączenie, które wyłapali ludzie, jest to, że Mata jest raczej kojarzony z kolorem niebieskim, czyli na przykład jego ostatnia płyta, merch, nawet rzeczy jak miał
Nie, no to już jest rich w chuj. Nie wiem, kto to przekminił, stary. To już jest w chuj rich.
współpracę z McDonaldem, były niebieskie. Ostatnie rzeczy związane z 2115 mocno emanowały kolorem czerwonym, czyli
Ja pierdolę, nie no, bez jaj, no bez przesady, kurwa. To nie, to jest po prostu stare, że ogień ja woda, że kurwa woda gasi ogień, no. Nie każdy wers musi być jakiś rozkminiony na 14 kurwa starej części. A może kurwa chodzi o mnie, widzowie, bo ja mam czerwone dredy, czerwoną okładkę, czerwone zdjęcia, czerwony overlay. Ja pierdolę, Mata mnie zdisował, zanim ja zdążyłem z niego bekę pocisnąć na reakcji, Boże. Ja pierdolę, Mata dołączył do Cripsów, a Fedy jest z Bloodsów. Ain't no way.
Jeszcze przed tym wersem z Judaszem jest SB to M szmato, co może się odnosić do tego, że
Jezu, SB to multi. Ja pierdolę, teraz ma to wszystko sens, Boże. A ja ciągle źle, kurwa, patrzyłem na ten tekst. Teraz to ma kurwa sens. To tak naprawdę jest diss na mnie.